Witam serdecznie, Sławek Zawadzki, prezes Kanga Exchange, Polska Giełda Kryptowalut. Ja chciałem bardzo podziękować za zaproszenie i chciałbym odnieść się właściwie do pierwszej wypowiedzi pana ministra Droppa. Pierwsza rzecz, czy pierwsza refleksja, która mi przychodzi do głowy, jest taka, że jak w jednym zdaniu wymieniamy Samuela Bankmana, to również powinniśmy wymieniać Marka Chrzanowskiego. I to by było takie zupełnie uczciwe. Druga sprawa jest taka, że my jako środowisko sprzeciwiamy się temu, żeby K N F był nadzorcą. Nie dlatego, że nie chcemy mieć nadzorcę, tylko dlatego, że dostrzegamy, że jest to po prostu wbrew naturze, bo jest to jedyny urząd, który aktywnie zwalczał rynek kryptowalut przez ostatnie kilka, kilka lat, jeżeli nie kilkanaście tak naprawdę. I powoływanie teraz tego urzędu do tego, żeby nadzorował ten rynek, jest po prostu niezgodne z naturą. To tak jakby powołać urząd, który składałby się z przedsiębiorców skazanych wyrokiem karno-skarbowym i ci przedsiębiorcy decydowaliby o tym, jakie emerytury mają mieć właśnie urzędnicy. To tak właśnie w ten sposób to postrzegamy. My nie odbieramy kompetencji urzędnikom K N F-u, tylko mówimy, tak jak już powiedziałem, że powołanie takiego regulatora po prostu zabije ten rynek w Polsce. Zresztą widzimy to, co się wydarzyło na przestrzeni ostatnich lat. I chcę powiedzieć, co będzie największym dramatem. Jak spotkamy się tutaj za dwa, trzy lata i w Polsce licencje będą miały wielkie międzynarodowe przedsiębiorstwa kryptowalutowe, banki, a wszyscy ci, którzy budowali ten rynek od wielu, wielu lat tutaj w Polsce, po prostu będą kamieniami rzuconymi na szaniec i to wszystko. Oni tej licencji nie będą mieli. Bardzo dziękuję.